Dzisiaj dowolnie krótkie czytania i pierwsze czytanie z e, posłania świętego apostola Jakowa mówi e, o e, mentalitet człowieka, jaka gotowa jakby, na podstawie pewnej statystyki przebaczyć swoje majbutnie, czy majbutnie swoich bliskich. A e, apostoł zwraca uwagę na to, to nawet na nas zależy i nie można prosto tego jakoś praktykować jak jak prawdy wolno że baćki dzity długo, dzieci też będą żyły długo, bo po mu bywaje. I że ma ta świad ważne mi ma te świadomość, to, że że nasza dola w Bożych rękach. I to prawda, że najlepsze, tak, kiedy my e, wydajemy swoją dolę w ruki Boży, nie może być ty niż e, swoje życie oddać do rozporządzenia Bogowi. Do rzeczy tak samo. Сьогодні цю тему продовжує і псалом, який ми почули, що людина себе викупити не може, тому що коли прийде пора за Божим велінням, потрібно негайно піти за цією волею. ludyna zobaczyć mądrych, którzy umierają, bezumny i nierozumny razem gynuć i swoje bogactwo one czurzym zawieszać. Tak można krótki wniosek zrobić z tych pierwszych dwóch czytań, to i z posłania apostoła Jakowa i z Psalmu. A Ewangelia też dowoli krótkie i mówi o pewno temu, bo jak raz Joann Jeden z dwadzieścia zwrócił się do Jezusa z pytaniem, jak przyjmować też, że są ludzie, którzy nie chodzą z Tobą, nie chodzą razem z nami i osmielą się wyganiać bisi w imenem Jezusa Chrystusa. Jezus zwraca uwagę, że nie ma monopoli na propowiadowania, na, na ogłoszenia Bożego Słowa, nawet na stylenia, na wyganiania bisów czy spromożność wygnać z kogoś bisa. Jezus mówi, nie zabaroniajcie. Ви не монополісти, немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і відразу мене лих ословив. І з цього приводу дійсно, справді ми тим словом запрошені до того, щоб, щоб приймати все добро, яке приходить з різних сторін, до речі. Я сьогодні пригадав такого святого. Bogiemnego, który narodził się w połowie XIX wieku, potem przyjmował udział w powstaniach, to Adam Khmelyowski. W powstaniu on nogę i potem już do końca życia chodził na drewnianej protezie nogi. Mał e, jakiś nadzwyczajny talent chudożnika e, i on e, zajmował się e, też i wywczał te sztuki e, w uniwersytecie nawet, a potem zrozumiał, że jego życie nie na tym, żeby zdobyć sławę, i przyjacielszy z pierwszą poprobował postupiły w Monasterii jezuitów, ale tam szybko zrozumiał, że cenne dla niego, wyszedł i począł żyty jak monach, ale nie w monasterii. Займався бідними, займався людьми, яким потрібно було теж доброго слова і якогось розуміння ситуації, коли люди жили no, в великій бідності. Він допомагав їм, допомагав бездомним. Від нього походить таке, таке слово, що. Нам, Християнам, треба бути добрим як хліб, який лежить на столі. і Кожен голодний має право відрізати для себе шматок хліба, щоб не голодувати. Це він потім називався Альберт Брат, Альберт Хмельовський, проголошений святим Йоанном Павлом II.